Co?
Jak tak jadą dwa czołgi ciężkie.
No i KW-1 jedzie 30 km na godzinę.
<laughs> Ja właśnie na drzewo. Kuba, pamiętasz wczoraj?
Mhm.
Widzisz, co ja teraz robię?
Jezus Maria, nie. Facet, jedziemy na punkt, nie ma co.
Misiu chce na drzewko. Nikt nie spodziewał się brytyjskiego kolonializmu i wyzwolenia od kapitalizmu.
Właśnie, jesteś kapitalistą, powinienem cię zabić.
Dobra, dobra. Mam czerwone serce, okej?
Każdy je ma. Tylko nie każdy umie z tego korzystać.
Puma!
Gdzie?
Puma i Sturmgeschütz. Dobra, już zniszczone.
Obydwa?
<laughs> Tak, na nasze lewo. Czekaj, jeszcze jeden tutaj <laughs> jedzie. XD, co tu się dzieje?
Critical.
Zupełnie jak podczas bitwy o Anglię.
BF-110.
Dobra, to on ma jedną bo... Puma, nie! Sio! Psik!
Wysłać ci tam artylerię?
Tak!
Tylko poczekaj.
Kurde,
Tam, okej, dobra. Leci. Ja też lecę.
Nope. Czekaj, 7 sekund. 5, 4...
Wysłałem tam artylerię, także luźna guma, facet.
Ja. Guma i wąskie drzwi. Ani mi się...
Dokładnie, bo czemu nie?
Podpalenie, jedziemy!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead. <laughs> Jeszcze go zniszczyłem! Co tu się dzieje?
Nie chcesz się naprawić?
Znaczy nie, popsute w sensie tak. Nie mam tej skrzynki na tyle wieży. Czemu
Oj, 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 oj.
Mhm.
Słyszałem eksplozję bardzo blisko mnie. O Boż!
Bo
Przede mną na punkcie stała, ja się rozglądałem na boki. Ja i przez port karabinu maszynowego. Zaraz na punkcie jest. Ja tu gdzieś na blisko słyszę silnik, ale... Jakiś tutaj Tedek mi pokazywał na minimapie.
Hello, is it me you're looking for?
samoloty.
O! O kule, sztuk na mojej pozycji. Suicide Arty Drop. Bo zazwyczaj kiedy, jeżeli bym... O kurde, szkoda, że nie wziąłem plota, bo akurat tutaj leci tak nisko fajnie. Nisko i po... <laughs> Tego karabinem maszynowym z czołgu trafiłem.
Oh no!
Ja też. <laughs>
Cel...
No.
O. Do tego trzeba strzelać.
Gdzie?
Saw w lewo, Saw. Są w mieście już.
Widzę.
Tam jest jeden i tu jechał Saw. Jedzie dalej. Czekaj, spróbuję mu drugą pigułę załadować.
Widzę, cofa się przede mną facet.
Jest!
No,
Rozwaliłem tego Sawa.
brawo ty. On się przede mną ukrywał, facet.
Serio? <laughs> Ale widzę go.
Możliwe, że Puma. Poczekaj.
Co? Celowniczego i kierowcę.
Zdjął ci?
Zabił mi i celowniczego i kierowcę jednym strzałem.
Ojoj. To jest Puma.
Mhm.
Poczekaj.
Dolną płytę mi.
Jest, jeszcze muszę poczekać chwilę. Ej, plecy, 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 plecy.
Które plecy?
Lewe. Ja cię kręcę!
Trade. O dobra, tam był Aha, tam całkiem z tyłu był.
Tak, Panzer 4G.
Dobra, teraz go widzę. Miał nawet lufę w moim...
Facet, zniszczyłem go.
Wiem, zauważyłem.
W tym samym momencie, ja cię kręcę. Ej. No, no.
KS. Nie, ME. Nie miałem co zrobić już. Asysta. Cruise EA. Mój...
Ciu. <laughs> Jaka mrówka. Ciu.
Zagrożony wyginięciem myszo jeleń. O!
Od rufy ci leci facet.
<laughs> Od rufy!
Ja się idę zabić.
Nie wyśmiewaj się z dwupłatowców, to są porządne samoloty.
Why do I start enjoying this?
Już.
I to ja go nie mogę trafić XD.
Widzisz? Wyśmiewałeś się z dwupłatowców, teraz one ci za to zapłacą.
Hello there.
Hello! <laughs> Jaką skrzydło urwało! A uzupełniasz amunicję ludzi jak...
Jezus Maria, nie! Tiger, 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 Tiger.
Ło!
Panzer BW4.
Kaj ta Breda stoi. Kaj ona tam za mną się cały... Masz po prawej Bredę masz.
Ta Breda stoi tam na górce. Pa. Już nikogo. T28, Jezus Maria. Jak to mnie kosztowało.
Woo! Hello! Hello there, big boy! Okej, gościu popełnił samobój...
No.
Nie, no kurde, nie.
<clears throat>
Saw, ale ja ci śpiewam, żeby ci dodać otuchy. Widzisz? Dbam o twoje morele.
Moje morele są w porządku.
<laughs> Czekaj, czekaj, widzę cel.
No widzę właśnie.
To jest... Tak, Pakwagon. Okej, udało mi się ten... Nie będzie kręcił wieżyczki. O, jeszcze silnik mu trafiłem.
Widzę go.
Okej, działo nowego mu zabiłem. Okej, załatwiony. Przełamanie kadłuba. Ale mi się udało, bo miałem na nim...
Okej.
Widzę go.
Widzę go.
Leci! A to było działko przeciwlotnicze włoskie. Oj, oj. It was just a child. Just a child. Wiesz co, Kuba, zostań u góry. Ja tutaj z dołu ja tutaj... Się próbowałeś schować, czy się...
Ja go tu spróbuję zdjąć.
Czekaj, co ten sztuk tu robił? Bo tak... Aha.
Facet, ja mam namiot od ojca. Taki 40-letni.
Dobra, ja mam trochę młodszy, pięcioosobowy, taki normalnie z całą sypialnią.
Ja mogę. <laughs> Dwuosobowy, jeżeli śpicie w jednym śpiworze.
<laughs> Jak śpicie w jednym śpiworze, jest dwuosobowy.
To jest dopiero. No tak, widzisz, facet, to jest dopiero. Widzisz takie...
O nie, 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 nie!
Idziesz...
Gucak!
Facet... Jedziesz na biwak, co nie, normalnie, tak go jedziesz na biwak, koleżanka taki, ma ktoś namiot do pożyczenia, bo nie wziąłem.
Trzeba było wziąć stabilizator.
A takie, no mam, dwuosobowy. O, świetnie, ale jak śpicie w jednym śpiworze.
I co?
And that's the case.
Ej, jak byś zareagował, gdyby <laughs> na tym obozie to dziewczyna takie, dobra, okej, pasuje mi to. Wink, wink.
Wink, wink. <laughs> Najpierw wink, wink, a później wank, wank. O Jezu.
<laughs> Co?
<laughs>
Has the science gone too far?
No wiesz, najpierw wink, wink, a później wank, wank. <laughs>
Słyszę smoki. Aha, on przejechał ten. Przejechał przez A i pojechał na B prosto. 4J już do mnie strzela. No nie. Dobra, nie unieruchomił mnie.
Ale facet, on cię tu zaraz zdejmie, patrz to.
Dobra, wjeżdżam w dym. Nie, drzewo!
Brawo ty, brawo ty.
Drzewo! <laughs>
<laughs> Poczekaj, piątka.
Który śmieszek ośmielił się do mnie strzelić?
Oni stali gdzieś.
Banda się... Trzy sztuki!
Oznaczysz mi kogoś? Tego jednego sztuga chociaż?
Zaraz będę ich Ta bomba, tylko nie wiem, co to jest, nie wiem. Wiem, że... Okej, widzę cel, widzę cel.
Oznacz go, facet.
Czy oznaczenie w formie ostrzału jest akceptowalne?
Trafiłem go, to jest sztuk kolejny. Trafiłem go w lufę, facet.
Dobra, to jest 3G.
Odsunął się do tyłu. Zerwałem bombę w prawo.
Oj! Na plecach mamy PZ3L.
Unlimited Nutella.
Jest.
Why not?
Takie. Why? Because why not?
Mhm.
XD?
To był mój tekst w podstawówce, tak. W gimnazjum też miałem niezły tekst.
XD? Co? Jechałem i obok spawna i Weblera zniszczyłem.
<laughs> Brawo.
Jakby praktycznie na spawn wjechałem tam.